Ponarzekaj Maciej Mizgalski. Maciej Mizgalski, który jest gościem naszego studia. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
Macieju, drogi, tyle lat na scenie i wreszcie decyzja o tym, aby coś swojego zrobić, bo zazwyczaj byłeś tą osobą gdzieś organizującą, byłeś gdzieś w tle, towarzyszyłeś wielkim gwiazdom.
No tak, to znaczy różnica chyba polega tylko na tym, że wreszcie postanowiłem, zdecydowałem się, że na programie autorskim trochę popracować i na tym, co gdzieś od wielu tygodni, lat, miesięcy chodziło, gdzieś tam sobie grało we mnie. Oczywiście namawiali i gorąco sprzyjali ci wszyscy, których miałem okazję poznać w pracy zawodowej, a więc artyści polskiej sceny, którzy gdzieś tam słyszeli, że coś takiego robię i to bardzo, bardzo mi pomogło, dodali mi wiary, że warto, a to tak jak nazwałem sobie ten projekt po godzinach, no tak wierzę w to, że jedni jeżdżą na rowerze, inni biegają, a ja co mam robić po godzinach? No po godzinach mogę bawić się w to, co jest pasją mojego życia. Miałem przyjemność grać z wieloma artystami, przygotowywać dla nich zespoły muzyczne, a teraz spróbować zrobić coś, w czym też będę mógł wyrazić swoje przemyślenia na temat tego, co całe życie robię.
No właśnie, po godzinach, bo to tak naprawdę ostatnio z bardzo zapracowanym człowiekiem jesteś, trzeba powiedzieć, bo jako dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury w Lesznie miałeś ostatnio Dni Leszna, macie też remont, a ty jeszcze swój projekt zdążyłeś gdzieś tam wrzucić. Starczyło ci czasu na sen w ogóle w tym okresie?
To znaczy wszyscy koledzy, którzy uprawiają ten zawód i przez lata grają, wiedzą, że my śpimy nieco inaczej, <laughs> także że w zasadzie ja śpię 4 godziny, tak jakoś nie wiem, czy to dobrze, czy źle, bo nieraz to trochę mi brakuje.
I na stojąco.
Natomiast naprawdę wstaję o 4:00 nad ranem, wówczas zabieram się za rzeczy, które są mi potrzebne, które muszę przygotować. Więc tego czasu jest trochę więcej. Natomiast to też nie jest tak, no oczywiście ostatni okres jak co roku, bo ta praca artystyczna w kulturze to jest taka praca, wydawać by się mogło sezonowa, to też nie do końca, ale w tym okresie majowym, czerwcowym widać nas bardzo wiele i tej pracy jest bardzo wiele, natomiast no, ta piosenka nie powstała w maju, <laughs> ona jest, w tej chwili pracujemy nad materiałem, nad płytą, która ma 11 piosenek, a więc pracujemy tak w wytężony sposób od pół roku. Ta piosenka i moment, w którym się pokazała, no, z zupełnie takich rodzinnych względów wynikało, że chciałem, żeby już któraś z tych piosenek zabrzmiała i pokazała się gdzieś i dlatego teraz, a pracujemy już dosyć długo, a więc tego czasu po godzinach trochę się znalazło mimo wszystko.
Maciej Mizgalski po godzinach. Taki tytuł będzie nosić płyta, której możemy spodziewać się z tego, co słyszałem pod koniec roku, tak?
No, buńczuczna to zapowiedź, bo <laughs> pracy jest bardzo wiele, a każdy dzień pracy i każdy komentarz, też właśnie bardzo wiele, wiele komentarzy i ciepłych, i miłych, i pozytywnych, i ze świata muzyki, i również tutaj naszych leszczyniaków, one powodują, że też inaczej spogląda się na pewne rzeczy, a więc od nowa siada się do pewnych rzeczy, chociaż tak naprawdę przyznam szczerze, że No, że chciałbym zawrzeć w tym swoje przemyślenia na temat tego, co robiłem przez większość swojego życia i też już mam taki wiek, że pierwsze podsumowania, pierwsze wnioski na temat tego, co, jak będą się pojawiały.
Ale staracie się.
Ta płyta będzie bardzo różna, te utwory nie będą tak strasznie zbieżne i trudno będzie powiedzieć, że one są wszystkie takie same. Pewnie jak zacznę próbować rozsyłać to do różnych rozgłośni, to będzie problem, gdzie co puścić, do czego się nadaje, jaki target będzie chciał tego słuchać, czy w ogóle ktoś będzie chciał tego słuchać. Ale to jest zjawisko wtórne. Ja cały czas jestem na scenie, występuję na scenie. Lubię tą scenę, można się krygować i udawać, że nie, natomiast mi kontakt ze sceny z ludźmi sprawia ogromną przyjemność. Mam nadzieję, że kilku po drugiej stronie też to tak odbiera. A więc no pora, żeby wyjść z tym do ludzi. Bardzo się cieszę, że tu w Lesznie miałem oczywiście obawy, bo zawsze jest trudno we własnym mieście, zawsze tych czynników, które zostają poddane pod analizę odbiorcy, jest znacznie więcej niż gdzieś piosenka pojawiająca się tylko po to, żeby jej wysłuchać, posłuchać słów i odebrać.
Bez kontekstów jakichś.
Bez kontekstów takiego, tak, przynależności i jakiejś takiej wyobrażenia, że ktoś mnie zna i wie, jaki jestem. Natomiast jest fajnie, ciepło, bardzo sympatycznie odbieram to, co się wydarzyło po puszczeniu tej piosenki w Radiu Elka.
Jeśli chodzi o pozostałe utwory, bo ty już wiele lat grasz i pewnie tak gdzieś co roku odkładałeś do szuflady jakieś kompozycje, bo nie wierzę, że nie komponowałeś przez tyle lat. Te utwory, które znajdą się na płycie po godzinach, to jest właśnie taka historia twojej twórczości, czy teraz zabrałeś się od zera zupełnie do tworzenia czegoś nowego?
Oczywiście, że tak. No w dużym stopniu to jest troszkę tak, że muzyka się zmienia cały czas. My dojrzewamy, wszyscy, którzy bawią się w tą muzykę, dojrzewają ci, którzy realizują, producenci, którzy słuchają i zastanawiają się, jak to powinno zabrzmieć, a więc na pewno będzie tak, że są to utwory, bo pojawi się utwór, który napisałem, kiedy urodziła się moja córka, a więc to już 16 lat temu. Pojawią się piosenki, które bardzo dawno temu miały jakiś swój obraz. One zmieniają dzisiaj obraz za sprawą również producenta Marcina Samarzewskiego, który jest światłym człowiekiem obserwującym rynek muzyczny polski, ale przede wszystkim też zagraniczny. I jego spojrzenie jest bardzo istotne w tym, jak to wszystko będzie brzmiało, myślę, na końcu.
No właśnie, jeśli chodzi o Marcina, to właściwie cała ta leszczyńska młoda scena zna go doskonale i wiedzą, że jeśli do niego pójdą, to na pewno ten utwór może trafić do radia, utwór, który nagrają, w którym on im pomoże przedstawić siebie tak, żeby utwór mógł być na odpowiednim poziomie, prawda? I tutaj właściwie no, wybór Marcina był chyba też, bo wy się przyjaźnicie od lat, był chyba...
Współpracujemy ze sobą bardzo długo. Doskonale wiesz, że Marcin jest taką osobą, że ostatnią rzeczą, o której chciałby, żebyśmy teraz rozmawiali, to o nim i wydawali sądy o tym, jaki jest Marcin i jak on to postrzega. Natomiast ja mogę powiedzieć tylko ze swojej strony, że to ogromna radość i przyjemność, to jest wiele godzin spędzanych razem, bardziej i mniej uśmiechniętych, ponieważ te dwie osobowości <laughs> się ścierają przy niektórych pomysłach. Natomiast to, co wychodzi na końcu, jest, no, daje mi ogromną satysfakcję, ponieważ ja zaczynam każdy utwór od tego, że siadam do pianina, bo to jest mój instrument. Powstaje jakieś pianinko, powstaje jakieś tam pierwsze próby aranżowania tego. Zmusił mnie Marcin i robi to z pokoleniami młodych ludzi, żeby usiąść również do programów muzycznych i samemu próbować coś robić, nie czekać, aż ktoś za ciebie coś zrobi. I dopiero kiedy schodzę na dół, no też ważna jest rola instrumentu. Marcin jest fantastycznym gitarzystą, a więc wszystkie gitary nagrywa Marcin w tych utworach w tej chwili. A więc no, na pewno fajna współpraca, natomiast w tym projekcie pojawią się inni producenci. Pojawi się Jacek Piskosz, który przyjął chęć współpracy po wysłuchaniu kilku rzeczy, wyprodukuje jeden lub dwa utwory. Gdzieś pomagają mi i pewnie też będę z nimi na ten temat rozmawiał. Wstępnie może się tak wydarzyć, że pojawią się również na tej utworze duety, czy to z Andrzejem Krzywym, czy z Olgą Bończyk. To wszystko zależy od tego, jak ten materiał zabrzmi po przygotowaniu go tutaj w studiu z Marcinem. A więc no ogromna przyjemność, tu zwłaszcza do wszystkich młodych ludzi, do wszystkich leszczyniaków, którzy myślą, że tu się nie da, że nie można. Szanowni młodzi ludzie, jeśli tylko macie ochotę, siłę i chęć, to tylko od tego i od waszej determinacji zależy. Na pewno pomogą wam rodzice i na pewno pomogą wam wszyscy leszczyniacy, bo jesteśmy miastem, które wyrasta z kompleksów i pomału zdajemy sobie sprawę z tego, że to nieważne, czy to nagramy w Lesznie, czy w Warszawie. I zawsze można i zawsze jak coś jest dobrego, to się obroni i nie musimy się tego wstydzić i bać.
A możliwości techniczne są coraz lepsze i właściwie czy u nas, czy tak jak mówiłeś, gdzieś w Warszawie, to podobna sprawa. Zależy to wszystko od ludzi, tylko i wyłącznie.
Oczywiście. Jasne, zależy od ludzi, od tego, żeby wierzyć w siebie i chcieć po prostu czymś się podzielić.
A jeśli chodzi o ludzi jeszcze, a konkretnie o zespół, bo na pewno w nagraniach towarzyszą ci muzycy też, tacy, którzy z tobą współpracowali. Chciałem nawiązać do Romana, który też jakiś czas temu pojawił się, Roman Reed, przypomnijmy słuchaczom, który pojawił się niedawno też z utworem Wrócę, zdaje się, tak dobrze pamiętam?
Jasne. No ja znam kilka jego utworów, bo gdzieś tam współpracujemy, Wrócę, Grzechy, ale nie pamiętam, który z tych numerów był powerplayem.
Aha. Właśnie, ale chodzi mi o co? Bo dwie osoby właściwie z tego samego zespołu, można powiedzieć, teraz mają swoje płyty, mają swoje 5 minut, czy zespół się nie rozleci, czy...
Znaczy zespół jako taki, czy to Mizgalski Band, który przez lata towarzyszył artystom, czy M-Studio, nie istnieje. Myśmy zawiesili działalność jakiś czas temu, właśnie dlatego, że przyszło nam do głowy, że trzeba realizować też swoje projekty, nie czekać, żeby za chwilę znowu zagrać z jednym czy z drugim artystą. Każdy z nas, Roman również, wiele własnych przemyśleń, własnych wniosków na temat muzyki. A więc Roman bardziej ma się czym pochwalić, jeśli chodzi o współpracę z muzykami, z artystami naszymi czy muzykami. Ja do tej pory te rzeczy, które realizuję, w dużym stopniu realizuję sam, ponieważ przez lata również wymyślałem rolę, linię instrumentów basowych i to nagrywam sam. Wszystkie klawisze są nagrane i brzmienia smyków i tych rzeczy przeze mnie, natomiast Marcin nagrywa gitary, także na razie właściwie dwie osoby. Do utworów, które będzie produkował Jacek Piskorz, będzie potrzebny na pewno kwartet smyczkowy, będzie potrzebny Jacek Piskorz i tak dalej. Natomiast ten utwór, którego Państwo słuchacie, powstał, zrealizowany został i nagrany przez dwie osoby.
Wszystko wiemy, czekamy zatem na kolejne utwory, na płytę Maciej Mizgalski po godzinach. Z tej płyty już znamy single Ponarzekaj, którego sobie teraz już, mam nadzieję, w większym fragmencie posłuchamy. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dzięki. Dziękuję bardzo.